Dzień dobry, zapraszam na lekcję gitary. Temat muzyczny, który wybrałam, pochodzi z utworu Summertime George'a Gershwina. I na jego przykładzie chciałabym pokazać, jak w prosty sposób można dobierać dźwięki do melodii, tworząc w ten sposób własną aranżację na gitarę. Na lekcję zapraszam głównie gitarzystów posługujących się techniką fingerstyle. Na melodię Summertime nałożyłam dźwięki basu, grając go w sposób chromatyczny, a więc dźwięk po dźwięku. Zaczęłam od struny A i kolejno grając dźwięki w górę zagrałam aż do progu siódmego do dźwięku E. Podobne rozwiązanie zastosowałam strunę niżej, rozpoczynając od dźwięku tej struny, czyli D. I tym razem skończyłam na dźwięku Gis na jej szóstym progu. Aby troszkę zróżnicować melodię Summertime pierwszej i drugiej części, tą drugą zaczęłam od dwunastego progu na strunie A, grając tym razem dźwięki w dół do piątego progu dźwięku D. Zagram początek tego utworu, melodię razem z nałożonym basem. Zwróćcie uwagę, jak ten bas wplata się w tą melodię.
Jest fragment, w którym warto zwrócić szczególną uwagę na opalcowanie dźwięków na gryfie. Zagram powoli. Wpływa to bezpośrednio na wygodę gry, więc warto trzymać się tego opalcowania.